Siema, witam w kolejnym odcinku. Przy montażu zorientowałem się, że coś z dźwiękiem się skasztaniło, ale nie wiem, o co chodziło, bo mam wrażenie, że do kamery był podpięty mikrofon i wszystko było ok, ale dźwięk był bardzo słaby. Nie wiem, zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Tak jak widać za mną, nowe auto robi za dostawczaka. Byłem w lokalnym sklepie z rurkami, że tak powiem. I kupiłem rurki do kanalizacji. Wszystkie złączki, wszystko co jest potrzebne. Zrobiłem profesjonalny projekt w Paincie, który tutaj możecie sobie zobaczyć. W zasadzie trzy projekty. Zapodałem je dla przemiłego pana, który pomógł mi dobrać po prostu to, co jest potrzebne, żeby tą kanalizę złączyć, złożyć do kupy i żeby to działało. Także dzisiaj może nie będę tego układał, pewnie jutro dopiero, chociaż zobaczymy, jak to z czasem wyjdzie. Przyjechałem głównie po to, żeby to rozładować, żeby auto można było użytkować normalnie. W drodze dostałem telefon, że przyjadą panowie z kominem. No bo tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, komin trzeba wymurować przed wylewkami i ma przyjechać komin, a ja nie jestem przygotowany. W flaczkach na budowę, a że przyjedzie ten komin, to trzeba będzie trochę podziałać. Nie za wiele, bo po prostu pierwszego pustaka trzeba będzie obsadzić. No i trzeba będzie go zalać zaprawą tak, aby robił on za fundament dla całego komina. Z tego, co się dowiedziałem, to tak się robi. No i to będę musiał zrobić, plus rozładować cały ten sprzęt i taka to robota dzisiaj. W zasadzie mógłbym zrobić więcej, bo mam dzień wolny, ale nie jestem przygotowany i psychicznie jestem trochę wykończony. Trochę tą kanalizacją, trochę tym kominem, bo na raz wszystko się zeszło i w sumie dużo się działo. Tutaj praca jedna, druga praca i człowiek psychicznie jest trochę wykończony. Nie nastawiłem się za bardzo na robotę, bo byłem przekonany, że ten komin po prostu nie przyjedzie dzisiaj. Byłem pewien, że on jutro będzie. No ale nic, komin trzeba przygotować, bo dzięki temu jutro będę mógł coś tam też podmurować ten kominek, więc trzeba to ogarnąć. A z kanalizą to zobaczymy. Oczywiście, że tynkarze musieli zapieprzyć te odpływy. Ciekawe, czy wszystkie, czy tylko ten jeden. No ale nic, jestem, to porobię. No, po drugim to nawet kurwa śladu nie ma, nie? Tak zajebali. Geniusza. Naprawdę, wiecie co? Jestem zadowolony z roboty, ale czasami inteligencja ludzka to mnie przerasta po prostu, nie? Po jaką cholerę to oni zajebali tynkiem? Dla zabawy? Nie wiem.
Ręcznie ta robota nie ma sensu, ale już na szczęście szybko poszło. Przed chwilą był gościu jeszcze z kominem. Jest i on. A cholera, żałuję, że wcześniej tego nie zrobiłem. Żałuję, że w momencie, kiedy zaczynaliśmy budowę, że zrezygnowaliśmy z komina. Było jego postawić, byłby spokój. No i nic, no, nie zrobiłem, to teraz mam. Gdzieś tutaj ma być, już nie pamiętam jakie tam odległości, ale mniej więcej tak jak papy nie ma. Czyli tak z lewej strony i tam z prawej, to gdzieś tu ten komin miał być. Wezmę zaraz poziomkę, przeznaczę sobie na ścianie piona. Muszę rozpakować też ten komin. I tak się zastanawiam, chyba wniosę ten komin do budynku, bo jak zaswędzą komuś łapę, no to może być po kominie, a nie był jakoś bardzo tani. Nie, ale to zaraz ogarniemy. Porządna rozgrzewka. Powiem szczerze, że nie myślałem, że to tyle waży. Byłem przekonany, że to bardzo lekkie jest. O ile ten wkład ceramiczny do środka, który wchodzi, to jest leciutki, ale te bloczki z karmazytu ciężkie jak diabli. Nie będzie to takie proste przy murowaniu, no bo wiadomo, bo ciężar. No ale zobaczymy. Dobra, wezmę się za odkurzacza. Posprzątam troszkę, poodkurzam w miejscu, w którym ma być komin. Ustawię mniej więcej ten komin i go obsadzimy. Ten pierwszy rzut.
Nagadałem się i zobaczyłem, że mikrofon nie działa. Wydaje mi się, że kabel mam uszkodzony, będę musiał chyba zmienić kabelek. Zrobiłem, aczkolwiek się bardzo mocno cyckałem z tym i w sumie nie wiem dlaczego. No bo, znaczy wiadomo, wiem dlaczego, no bo chciałem zrobić idealnie, ale ten wkład, ta kamionka, ten pustak, jak zwał, tak zwał, też jest nierówny. Poziomica na nim tańczy, kurczę, ja go przyklejam, odklejam, przyklejam, odklejam. A wycyckałem, mniej więcej z każdej strony się zgrywa w poziomicy w oczku, więc jestem zadowolony, zostawiam to, niech to zwiąże chociaż trochę. Miałem go zalać całego, ale mam tylko zaprawę w zasadzie murarską i ona według producenta maksymalnie na tam chyba 6 cm czy 8 powinno się korzystać, więc chyba tak to zostawię jak jest. Jutro kupię ze 2 albo 3 worki betonu i zaleję to betonem, żeby to związało dobrze, żeby ten fundament pod ten komin był porządny. A w międzyczasie będę robił kanalizę. No, w sumie kanaliza jest ważniejsza, no bo do końca miesiąca powinienem ją skończyć z tego względu, że dużo za dużo mam rurek, złączek i chciałbym zrobić zwrot, a do końca miesiąca powinienem zrobić zwrot, więc nie ma tego czasu zbyt wiele, więc na tym się skupię jutro prawdopodobnie. W poniedziałek może przyjadę i ten talerz wkleję sam i niech on się zwiąże i potem już będę jechał do góry. No nie wiem, jak to wyjdzie. Pierwszy raz w życiu muruję. Jakieś nowe doświadczenie będzie. Na szczęście ten komin być może nigdy nie będzie wykorzystany, więc jeżeli jakieś tam błędy będą drobne, no to nie szkodzi. Uczę się po prostu, nie? Teraz pójdę jeszcze trochę posprzątam i będę jechał na chałupę. Śmiechem, żartem przyjechałem, miałem nic nie robić, a tak naprawdę spędziłem tutaj ponad 3 godziny. Najpierw rozładunek rurek, potem rozładunek tego komina, do budynku go wciągnąć trzeba było. Teraz ta pierwsza warstwa komina, która bardzo dużo czasu zeżarła, bo z godzinę co najmniej. Ale jest i zawsze do przodu chociaż trochę. A teraz będę jechał do chałupy, jak posprzątam i tyle. Jutro na pewno będę, więc jakiś tam materiał się nagra na zaś, więc będzie trochę więcej tego i może regularnie filmy będą się pojawiały, nie wiem, zobaczymy. Na koniec wam jeszcze powiem taką nieśmieszną historię z tym kleszczem czerwonym.
Cholera, ja to jestem osoba, która bardzo szybko do wygodnego się przyzwyczaja i nie potrafię się przestawić na to, że w tym aucie nie ma świateł automatycznych. Ciągle pamiętam o tych światłach, ale wczoraj zapomniałem. Wróciłem z roboty, zostawiłem te światła włączone, poszedłem do kumpla. 3 godziny później wróciłem i akumulator siadł i nie dało rady wejść do środka. Jeżeli się wpatrzycie, nie wiem czy widać, przy przycisku jest teoretycznie zamek i kluczem powinienem otworzyć te drzwi, ale nie wiedzieć czemu nie dam rady tego otworzyć. Coś tam jest spieprzone, nie wiem czy on zapchany jest, czy jakaś sprężynka gdzieś tam puściła, bo tam jakaś sprężynka podobno powinna być. Przyjechał specjalista, który otworzył drzwi w 2 minuty i skasował dwie stówki. Także trochę zabolało. I właśnie ten gościu powiedział, że tam jakaś sprężynka przy zamku jest i być może ona spadła albo coś z nią jest nie tak, dlatego nie byłem w stanie otworzyć drzwi kluczem. Przez całą noc akumulator ładowałem i oczywiście akumulator się nie naładował, akumulator zdechł. Z tego co zobaczyłem na jakimś tam emblemacie na tym akumulatorze, to 6 lat miał. Chyba miał prawo już zemrzeć. No i padł po prostu. Musiałem wymienić akumulator, także taka głupia przygoda i 5 stówek psu w dupę, jak ja to mówię. No ale cóż, trzeba było to zrobić, żeby auto było. Gdyby nie to, no to bym nie przyjechał dzisiaj i bym nie odebrał komina, a za komin trzeba było zapłacić też, więc taka to historia nieciekawa, ale z tym samochodem to na razie dużo przebojów od momentu zakupu tak naprawdę. Być może więcej opowiem w kolejnym materiale, jeżeli będzie chęć z mojej strony w sumie, żeby pogadać, a pewnie będzie, bo czasami jak się otwieram i gadam, to gadam i gadam. Tak jak w tym momencie. Dobra, wystarczy. Taka przygoda z samochodem. Idę sprzątać i spieprzę na chałupę. Do następnego.